Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Lara Croft and the Guardian of Light z czasówki w Toxic Swamp, oczywiście z niezastąpioną MaryKate.
Hej!
Tak. I <clears throat> tak, podobno jest to bardzo trudna czasówka.
Tak mi się coś przypomniało właśnie, odświeżyła mi się pamięć.
Dobra. To spróbujmy.
Jeszcze najpierw trzeba zmienić uzbrojenie.
Tak, tak.
Dobra.
Okej. Okay. Nie to.
A, masz dwie złote strzały?
To.
Znaczy dwa złote pióra? Czy tylko jedno?
Zaraz zobaczę. Mam... Nie, mam jedno stone, mam dwa stone.
Ale złote też jest, nie?
A złote mam tylko jedno.
Dobra, to wezmę to i to. Plus jest coś, co daje speed.
A w reliktach coś było. Czekaj, o tu coś.
Power speed to. No.
Yy, aha, to. Dobra.
A nie masz czwartej broni wybranej.
A to nie wiem czemu. Przecież był granatnik.
Granatnik masz w trójce. Tak jak ja. A czwórkę musiałaś sobie jakoś usunąć, nie wiem.
A to...
Przez przypadek.
Hmm. Bezczelność.
<laughs>
Czekaj. Co ja tu miałam? Nawet nie wiem. Zniknęłam. Nie, już myślałam. Czy mi jedna broń zniknęła.
Ale granatnik też wybierz.
No wiem, na czwórce go chciałam.
Okej. Okay.
Już nie wiem, czy dam radę, dobra. No to zaczynamy.
No, zaczynamy. O!
<laughs> Co to było?
Palec mi zjechał z przycisku X na Y. Dobra, pomijmy te cudo.
<laughs> Oh my god.
These lands are poisoned by the mirror.
Dobra, o lec, lec, lec.
No, no, no.
Jest Lara.
Dobra, idźcie stąd, wredne jaszczury.
Behold,
Dobra, to jak ja to pominęłam?
A?
rots as the mirror grows stronger.
A? Start?
Właśnie nie da się ani A, B, Y.
Now this world
Których się nie da pominąć.
Nie, to na pewno nie. No to nie wiem. <laughs> Wow! A.
Co to?
A.
To się da przewinąć?
Nie.
Musimy obserwować.
Tak.
Gdzieś się nam chowa.
<laughs> Musimy przecierpieć. A.
O, wow, zostawcie to.
O.
Sio! Sio!
Dobra,
<laughs> Jesteś w tyle.
już niedługo.
<laughs>
Jakbym mogła korzystać z moich wszystkich artefaktów, to byłoby łatwiej.
No pewnie tak.
Dobra, teraz szybko zabijamy potwora.
Aha, bo jego trzeba zabić, tak?
Tak, jak najszybciej lepiej. Jakby jak zabijesz, to opadną kartę i będziemy mogli przejść dalej. Jest taka zabijanie strzał.
Au! Au!
O, zdychaj.
A!
Chodzi, chodzi.
<laughs> O Boże.
Dobra.
Gdzie teraz? Do przodu?
Za mną. Tutaj. Do,
Aha, tu. Dobra, do tego.
do tego czegoś cudownego. Czymkolwiek to coś cudowne jest.
<laughs>
Więc czeka nas uroczy. Więc spróbujemy się nie przejmować takimi rzeczy.
A! Jezu, utknęłam. Boże.
Chodź, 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 chodź.
Czek- czekaj. No już, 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 już jestem. O nie. Czekaj.
Chodź.
Czy ja swoje zestrzeliłam? Czy mi się wydawało? Tylko. No nie, tam cię gonią.
Nie, tylko ciężko mi jest w to trafić. Dobra.
O, dobra.
O.
Uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Okej.
Wow! <laughs> Aż zginęłam. Ty też.
Ja też. Miałam mało życia po tym, jak mnie tam torturowali, a ja mogłam tylko stać w miejscu.
Mm.
Dobra, i teraz do bramy. Żeby nam znalezienie jej klucz przywdzień lustro. Uroczo. To jest to. Stąd dobra. Bardzo się przejmować. Właś, właś totec.
<laughs>
No, wskakuj, wskakuj, wskakuj.
A! Dobra.
Rzucaj, rzucaj, rzucaj!
Rzucam. Nie!
Okej, na drugą stronę, skacz.
O!
Łap.
No.
Czekaj, no wracaj tam!
Aha, bo ty nie możesz się tu pojawić.
Nie, to za proste.
O nie, szybko, bo tu zabiję zaraz jakiś...
Chodzę. Dobra.
A, utknęłam na bulwie! I zginęłam. Biegnij, biegnij, biegnij!
Właściwie to się turlam. Nie! Dobra.
O. Mogę się zrespić przy scence.
Press N.
Press any button. A! Wpadłam.
Fail.
<laughs> E, siedem minut.
Ile jest czasu? Hmm, nie wiem, nie wiem. No, to okropne, co się stało.
<laughs> Czemu ja mam granatnik wybrany? No czemu tu się spada tak?
No bo to trzeba poczekać.
Aha. Tak, coś czuję, że zabraknie nam paru sekund.
Hmm. Nie wiem, czy paru, czy więcej.
Nie więcej chyba nie. No to już...
A!
A! Spadłam! Nie, jest, żyję.
Zawiesiłam się. Tak.
No to spadnij.
On nie chciał zejść sam.
<laughs> Aha, tu na dół jeszcze.
No złaź. Dobra, bieg wszystkiego. <laughs> Zostaw mnie.
<laughs>
Mam zero punktów. Mm.
Nie, może faktycznie nam więcej braknąć.
No. To jest generalnie problematyczny moment.
No, strzelaj. O.
Udało się. Problematyczny moment poszedł nam teraz dobrze.
No, ruszcie się. <laughs> Sypko, sypko, sypko.
Nie, ten jest szybciej.
Aha.
No. I teraz ta kulka plus ogień.
A, to. <laughs> Gdzie ona poleciała?
Daleko.
Wow. No tu jest.
Się w miarę dobrze wysadzić. Come on. Kółko. Wow, tylko żebym siebie nie wepchnął. O!
Aż sprzężenie słyszałam.
Sprzęt.
Mm.
Dobra, biegnij!
A.
Dalej coś jest nie tak?
Nie, nie, już jest okej. Było tylko chwila.
Eee, którędy to było? No i teraz solot jego urocza pułapka.
No, tutaj też nie mogę pominąć.
Dobra, widocznie to jest bardzo ważne i trzeba to koniecznie obejrzeć.
No.
Spadło? Nie. Myślałam.
<laughs> Aha, do góry. Aha, i tu.
No, trzeba stanąć. Teraz trzeba.
Biec.
Gdyż reakcja łańcuchowa.
Run.
Czasami to tak krzyczy run, a u nas zawsze Lara. <laughs>
Tak? <laughs> U mnie to ty krzyczysz.
Tak?
Mhm.
Nie, u mnie ty. Jestem pod mostem, ale udało mi się jakoś.
<laughs>
I co?
dziewięć piętnaście.
No.
Zabrakło dosłownie piętnastu sekund.
Smutne.
So sad. Dobra, restart level. R B. Co to jest R B? To.
R P to jest...
Okej. <laughs> Już trafiła. Ostatni raz.
Jak nie, to ja nie wiem, czy nie przełożymy tego.
No, to najwyżej ten.
Bo już będzie szło coraz gorzej.
<laughs>
Dobra, teraz się musi udać.
These lands are poisoned by the mirror.
Uj. No chodźcie, chodźcie, chodźcie. Dobrze, pójdę. Go, go. Inne przejście tego poziomu, które można zaobserwować właśnie teraz.
Mhm.
W wykonaniu Niezapominajki oraz MaryKateAn. Jej! Totalnie bez żadnych błędów, wpadek.
Oczywiście.
Mm.
Czyste przejście.
Mm, dokładnie.
Idealne.
Dokładnie.
To już nie może być lepiej.
Jest po prostu kunszt gamingu.
Proszę. Mówiłam.
Aha. <laughs>
Wystarczy, wystarczy po prostu zrobić wszystko idealnie.
Mhm.
Chodźcie i uczcie się.
<laughs>
Zabić jeszcze.
Teraz będzie ten gościu do zabicia.
Czemu nie mogę mieć broni jak jest cutscenka? To by było takie praktyczne.
No, <laughs> zgadzam się.
Jeszcze nie, jeszcze nie. Teraz.
Au! Au! Nie, nie gin Lara, nie gin Lara.
Panie...
Kurde, zginęłam. O.
E, ty jesteś pod ziemią?
<laughs> No, nie wiem, gdzie jestem tak naprawdę.
Gdybyś się tam zrespiła, to byłoby fajnie.
No, ale niestety nie mogę w cutscence.
Dobra, super.
<laughs> To manewrowanie przez ten labirynt zginęło mi się. O. Ała!
Szybko, szybko, zanim tu przyjdą. Zaczną mnie bić. Nie będę mogła... Leży.
Kurczę. O, dobra, teraz.
Uff.
Mam nadzieję, że te cutscenki nie wliczają się w czas, czy się wliczają.
Nie mam pojęcia właśnie. Nie, nie widać, bo nie ma czasu. Wiesz, tak?
No właśnie, to jest najgorsze.
Gdybyśmy Forgotten Gate, to ja miałam trochę więcej na, na stoperze, a się udało, więc myślę, że może się, mogło się nie wliczać. Albo po prostu to wierzę na fakt, że yy, udała się. Chodź tutaj!
Aha, Boże.
Udała się
Do góry, do góry.
Mam czymś. O, to tak. Tutaj teraz szybko.
No.
O, dobra.
No. Właśnie, właśnie.
O, hopaj, hopaj.
Dobra, no. Super, super, super.
Nie, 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 Lara!
Niżej, no, dasz radę. Nie, łap się!
Kurde! Shit. No przez te bulwy, one mi przeszkadzają.
Pomyślam się. Jest tutaj dla ozdoby. Okej.
Ach, nie blokuj się.
Biedna Lara.
<laughs>
No.
A, teraz mościk. <laughs>
No. No to to wszystko ale się robi. Nie.
Dobra.
No.
Żyjemy.
Jeszcze jeden e, fragment z tymi.
No, puść się.
Rocket Launcher.
No.
O, wzięłaś apteczkę? Szkoda.
Nie wiem.
Chyba nie. Może zero punktów.
No.
Dobra, chyba.
Nie! Strzelaj. No. <laughs>
Pięknie, pięknie.
Idealnie.
No mówiłam, mówiłam, że to jest idealne przejście.
Czyste zagranie.
To jest skilla, no nie?
No.
Kto jak nie my? No, wracaj.
Okej,
No. Następnie wspinamy się nie? I pięknym, czystym skokiem przenosimy się do ostatniego przejścia. Pięknie. Nie.
okay, teraz kulka. O!
Mam złe miejsce, tu jest dobre miejsce.
Okej.
Poleci najdalej, mi się wydaje. Moja bomba zniknęła. Nie.
Kurde, nie. W tym miejscu.
Dobra.
Eee.
A,
Dobra.
nie jest to co? Nie ma się przyjemnie.
Eee. Tak, zginęłam, uważaj. O, dobra, dzięki.
O.
Nie, nie. Żeby nam jej nie cofło.
No.
No, łap to! Łap to i wsadź na miejsce!
No.
Ale on nie chce! Dobra, jest. My gosh. Proszę, i teraz zręczne solo. Pan w końcu rozprawić się z dziwnym,
You will soon see the darkness this mirror has shown me.
dziwną bramą Solotla. Łaha, ha, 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 spadaj. Dobra, szybciutko.
Mm. Gazem, gazem, gazem.
<laughs> Gazy to nie jest najlepsze słowo na tym poziomie.
<laughs> No cóż. A, jeszcze tu.
No, idź, idź, w tobie nadzieja.
No, ciągnę.
Dobra, super.
Okej, na dół.
Na przyciski. No i teraz sprint. Run! Lara.
Lara krzyknęła.
Nie. Run! Dobra, musimy czekać. Tak! Udało się.
Jej! Czek... O. <laughs> siedem pięćdziesiąt trzy!
Wow! To nie jest nowy rekord? Chyba tak.
No, bo ty miałaś osiem piętnaście chyba.
Osiem coś, no.
Czy, czy jakoś tak.
Na początku poziomu widać, ile miałam chyba.
O, to takie słodkie.
New record!
Jej!
Z trzecim podejściem.
No, bardzo ładnie nam poszło.
No mówiłam, że to perfekcyjne przejście będzie.
No, ba. <laughs> Dobra, to dziękujemy Wam bardzo za obejrzenie tej czasówki i oczywiście zapraszamy do kolejnych poziomów.
Pa, pa!
Pa, pa!